Nadszedł moment w życiu każdego mężczyzny, kiedy on po prostu przestaje gonić. To nie jest duma, to spokój. I to właśnie w tej ciszy, gdy wybiera odejście z godnością, bez dramatu, bez nieodpowiedzianych wiadomości, bez gier, mieszka siła, której niewielu rozumie, ale którą wielu odczuwa. Może myślała, że zostaniesz tam, czekając, patrząc na telefon, przeżywając na nowo wspomnienia, które boli tylko ciebie, ale kiedy naprawdę odpuszczasz, kiedy wybierasz siebie, kiedy się odłączasz, wtedy coś się zmienia i zmienia wszystko. Ten filmik opowiada o tym momencie, o niewidzialnej sile mężczyzny, który zamiast reagować, panuje nad sobą, który praktykuje odpuszczanie nie jako ucieczkę, lecz jako ewolucję. I zanim zaczniemy, chcę rzucić ci wyzwanie. Napisz w komentarzu, skąd oglądasz. Może ktoś z twojego miasta też patrzy ten filmik. I oczywiście, jeśli ta wiadomość poruszyła coś w tobie, zostaw szybki like. To pokazuje mi, że warto nadal tworzyć tego rodzaju treści. No to jedziemy, bo dzisiaj porozmawiamy o rodzaju siły, która nie robi hałasu, ale zmienia wszystko. Numer 1. Myślała, że będziesz czekał. Ona zakładała, że pozostaniesz emocjonalnie dostępny nawet po tym, jak zakończyła wszystko. Może nie wysyłałbyś wiadomości codziennie, ale nadal oglądałbyś jej relacje, lajkował jej posty tu i tam, odpowiadał, gdyby się odezwała. Myślała, że pozostaniesz emocjonalnie utknięty już poza jej życiem, czekając na otwarcie. Ale ty tak nie zrobiłeś. Uszanowałeś jej decyzję, nie opierałeś się, nie błagałeś, nie próbowałeś przekonać jej do zmiany zdania. Po prostu zaakceptowałeś. Nie z powodu słabości, lecz z wewnętrznej siły. To jest stoicyzm w działaniu. Zrozumieć, co jest w twojej kontroli i spokojnie odpuścić to, co nie jest. Ona zakończyła, a ty pozwoliłeś, by to się stało. Większość mężczyzn próbuje się przytrzymać, nawet jeśli tylko subtelnie. Tylko po to, by utrzymać nić łączącą. Odpowiadają na wiadomości w środku nocy, oglądają wszystkie jej relacje w nadziei, że ona zauważy, pozostają emocjonalnie dostępni, nawet gdy ona już nie jest emocjonalnie zaangażowana. Ale to nie był twój przypadek. Nie zostawiłeś otwartych drzwi. Zamknąłeś je delikatnie, cicho, całkowicie. To ją zaskoczyło, bo nie spodziewała się, że się odłączysz. Oczekiwała dystansu, ale nie zniknięcia. Ciszy, ale nie bezruchu. Odpuszczenia, ale nie dyscypliny. Nie doceniła twojej zdolności do pójścia dalej, bez goryczy i z tą spokojną siłą, która jest rzadka i potężna. Pozwól, że podam przykład. Facet o imieniu Leo został porzucony przez kogoś, na kim mu naprawdę zależało. Ona powiedziała, potrzebuję przestrzeni, a on dał jej przestrzeń, ale więcej niż się spodziewała.
Nie wysyłał wiadomości, nie oglądał jej relacji, nie próbował jej szukać na kompromisie. Tygodnie później wysłała mu wiadomość. Myślałam, że nadal możemy być przyjaciółmi. Leo nie dał się emocjonalnie poruszyć. Po prostu odpowiedział: szanuję twoją decyzję i idę dalej ze swoim życiem. Te jedno zdanie uderzyło ją bardziej niż 1000 słów mogło, ponieważ Leo pokazał kontrolę emocjonalną. Nie próbował jej odzyskać, odzyskał swój spokój. To właśnie robią stoicy. Nie błagamy o miłość, nie gonimy za duchami. Skupiamy się na tym, co realne i jeśli ktoś wybiera odejście, po prostu odpuszczamy. Teraz to ona zastanawia się, co stało się z wersją ciebie, która zawsze miała być. Sprawdza telefon częściej niż przyznaje, przewija ekran, by zobaczyć, czy oglądałeś jej relację. Zaczyna odczuwać dyskomfort twojej nieobecności, bo myślała, że będziesz czekał. A teraz zdaje sobie sprawę, że nie jesteś tam. Nie tylko się oddaliłeś, ewoluowałeś. Nie zniknąłeś, by ją skrzywdzić. Zniknąłeś, by uleczyć samego siebie. I w tej ciszy ona odczuwa twoją siłę bardziej niż jakiekolwiek słowa, które mógłbyś wypowiedzieć. Numer 2. Wybrałeś szacunek dla samego siebie zamiast wyjaśnień. Ona mogła oczekiwać, że skontaktujesz się, by poprosić o wyjaśnienie lub zamknięcie tego rozdziału. Ale ty tego nie zrobiłeś. Pozostałeś w milczeniu, nie z dumy, ale z szacunku do samego siebie. Może oczekiwała tej wiadomości o 3:00 nad ranem z pytaniem: możemy porozmawiać? Lub nawet ostatniej próby rozwikłania zagadki. Ale wiedziałeś, że w grze jest coś głębszego. Prawdziwy spokój nie pochodzi z ust drugiej osoby, ale z własnej akceptacji. Stoik rozumie, że zamknięcie nie zawsze przychodzi w elegancko zapakowanym wyjaśnieniu. Nie chodzi o to, by zmusić ją do wyznania czegokolwiek lub oczekiwać tych idealnych słów, które magicznie usuną ból. Zamknięcie nie jest czymś, co ona ci daje. To coś, co dajesz sobie sam. To moment, w którym przestajesz poświęcać energię ranom, które już cię wystarczająco nauczyły. Seneka mówił, że nie jest biedny ten, kto ma niewiele, lecz ten, kto pragnie więcej. Czekanie na wyjaśnienia od kogoś, kto już odszedł, tylko trzyma cię przy tym, co cię zraniło. Ale kiedy odpuścisz tę potrzebę, przestaniesz szukać odpowiedzi na zewnątrz i zwrócisz się do wnętrza, odzyskasz swoją moc. To właśnie zrobiłeś. Nie goniłeś za jej słowami, ani nie szukałeś potwierdzenia. Wybrałeś ciszę, klarowność i wewnętrzny spokój. Co by naprawdę się zmieniło, gdybyś się odezwał? Więcej zamieszania, więcej tego samego ciągnięcia i pchania.
Miałeś już wszystkie informacje, których potrzebowałeś. Jej działania mówiły same za siebie. Zamiast reagować emocjonalnie, odpowiedziałeś jak mężczyzna, który ceni swoją godność. Nie dałeś drugiej osobie władzy nad tym, kiedy będziesz mógł się uleczyć. To jest siła. Wyobraź sobie stanie na krawędzi przepaści. Możesz dalej krzyczeć w próżnię, licząc na echo, lub możesz odwrócić się i iść własną drogą. Wybrałeś chodzenie, a niezależnie od tego, czy ona to teraz zauważy, czy nie, twoja cisza była najwyższym przekazem, jaki mógłbyś wysłać. Numer 3. Nie próbowałeś jej przekonywać. Nie próbowałeś udowodnić swojej wartości. Nie wymieniałeś wszystkich rzeczy, które wnosiłeś do związku. Nie wysyłałeś długich wiadomości tłumaczących, dlaczego się myliła. Zamiast tego wcielałeś swoją wartość w sposób, w jaki poradziłeś sobie z sytuacją. Epikur mówił, nie tłumacz swojej filozofii, wciel ją. I dokładnie to zrobiłeś. Nie próbowałeś argumentować, jakbyś był na sali sądowej, nie goniłeś jej, by przypomnieć jej o swojej lojalności, dobroci i wysiłkach. Nie próbowałeś cofnąć czasu, wysyłając rozpaczliwą wiadomość czy przeprosiny za coś, czego nawet nie zrobiłeś źle. Nie. Twoja cisza stała się twoim oświadczeniem. Mężczyzna, który wie, kim jest, nie błaga, by został zauważony. Pozwala, by jego czyny, a czasem jego nieobecność, mówiły za niego. To jest prawdziwy stoicyzm, pozostawać niewzruszonym, podczas gdy wszystko wokół tonie w emocjach. Podczas gdy inni mogą się gubić, próbując odzyskać kogoś, ty pozostałeś opanowany, nie pozwalając, by emocje porwały twoją godność. Nie oddałeś swojego spokoju dla chwilowej uwagi. Zamiast tego wybrałeś najwyższą drogę, najtrudniejszą drogę. Tę, która wymaga siły nie tylko by się przywiązać, ale by odpuścić z wdziękiem. Może myślała, że ulegniesz, że będziesz czekał przy jej drzwiach lub wyślesz długą wiadomość o tym, jak wiele dla ciebie znaczyła. Ale kiedy tego nie zrobiłeś, kiedy wybrałeś ciszę zamiast hałasu, zasadę zamiast dumy, to prawdopodobnie zmusiło ją do refleksji, bo taki rodzaj szacunku do samego siebie jest rzadki i trudny do zapomnienia. Nie musiałeś ogłaszać swojej wartości, żyłeś nią, trzymałeś głowę wysoko, skupiłeś się na swojej drodze. Nie tylko poszedłeś dalej, ale zrobiłeś to z zamiarem. I uwierz mi, to jest coś, co na zawsze pozostaje w pamięci drugiej osoby. Nie chodzi o to, żeby sprawić, by żałowała swojej decyzji, ale o pozostanie wiernym swoim standardom, swojemu spokoju, swojej przyszłości.
Numer 4. Pozwoliłeś jej odczuć twoją nieobecność. Większość ludzi po rozstaniu zostawia otwarte drzwi. Lajka tu, komentarz tam, wiadomość typu mam nadzieję, że masz się dobrze kilka tygodni później, ale ty nic z tego nie zrobiłeś. Pozwoliłeś, aby przestrzeń pozostała przestrzenią i po raz pierwszy poczuła cały ciężar życia bez ciebie. To nie jest milczenie z powodu goryczy, ani emocjonalne wycofanie dla manipulacji. To siła, to opanowanie, to stoicyzm w działaniu. Nie próbowałeś utrzymać jej komfortu kosztem własnego spokoju, ani nie zostawiałeś okruszków w jej życiu, mając nadzieję, że podąży za nimi. Wybrałeś zniknięcie z cichą godnością. Wyobraź sobie, że przewija ekran późną nocą, prawie oczekując, że zobaczy twoje imię, czy to w lajku, wiadomości, czegokolwiek, ale nic się nie pojawia. I w tej ciszy coś się dzieje. Zaczyna się zastanawiać, czy naprawdę już poszedłeś dalej. Zaczyna kwestionować, czy naprawdę miałeś tyle władzy nad jej sercem, ile myślała. Ta niepewność, ten dźwięk ciszy brzmi głośniej niż jakiekolwiek słowa. Marek Aureliusz powiedział, że najlepszą zemstą jest nie przypominać sobie tego, kto wyrządził krzywdę. W tym przypadku najlepszą odpowiedzią nie jest reakcja, ale pozostanie skupionym, zdyscyplinowanym i niewzruszonym. Nie grasz w żadne gry, po prostu przestałeś się przywiązywać. Ta nieobecność, całkowity oddział twojej emocjonalnej orbity jest uderzająca, myląca i głęboko w środku magnetyczna. Ona odpuściła, oczekując, że zostaniesz, oczekując, że będziesz czaił się w cieniu, ale zamiast tego po prostu zniknąłeś w sposób nienachalny, bez hałasu, po prostu zupełnie. I ta jedna decyzja zmieniła dynamikę siły w sposób, którego nigdy się nie spodziewała. Numer 5. Przestałeś idealizować przeszłość. Kuszące jest, by przeżywać na nowo najlepsze chwile, tęsknić za dobrymi czasami i ignorować powody, dla których coś się skończyło. Ten uśmiech, jaki miała, gdy śmiała się z twoich głupich dowcipów, sposób, w jaki jej oczy miękły, gdy na ciebie patrzyła, jakbyś był jej bezpieczną przystanią, nocne rozmowy, niespodziewane wyjazdy, komfort po prostu wiedząc, że ktoś jest obok. Te wspomnienia mają sposób, by wkradać się w nasze myśli, gdy jesteśmy sami, prawda? I przez chwilę mogą sprawić, że zakwestionujesz wszystko, wyobrażając sobie, czy nie zrezygnowałeś z czegoś wyjątkowego. Ale ty opierałeś się tej pokusie. Nie pozwoliłeś, aby nostalgia przejęła twoje myśli i przepisała przeszłość.
Nie pozwoliłeś, by twoje serce cię zwiodło, ścigając wersję niej, która istniała tylko w najpiękniejszych momentach. Pozostałeś stanowczy i zobaczyłeś rzeczy takimi, jakie naprawdę były. Dobre, tak, ale też wadliwe, niedoskonałe, niekompletne. Stoicy mają termin na tę klarowność, amor fati, czyli miłość do losu. Nie tylko akceptację tego, co się dzieje, ale także przyjęcie, nawet bolesnych części, momentów, które łamią serce, bo ból uczy, ostrzy. I kiedy żyjesz z tą akceptacją, przestajesz opierać się życiu, przestajesz pytać, dlaczego to się stało, a zaczynasz pytać, czego to mnie nauczyło. Nie upiększałeś końca, nie próbowałeś przemalować go kolorami, które nie były prawdziwe. Szanowałeś go. Szanowałeś siebie na tyle, że nie zatraciłeś się w iluzjach. Ta emocjonalna uczciwość, gotowość do przeżywania wszystkiego, bez pozwalania, by cię pochłonęło, dała ci siłę, by iść dalej, nie tkwiąc w cyklu a gdyby i tego, co już minęło. Numer 6. Przemieniłeś ból w siłę, odrzucenie boli. Żaden mężczyzna nie jest na to odporny. Ale zamiast znieczulać ból lub tonąć w nim, wykorzystałeś go, przemieniłeś go w paliwo. Skupiłeś się bardziej, rozwijałeś się w ciszy. I to właśnie odróżnia mężczyzn, którzy rosną, od tych, którzy się rozpadają. Większość traktuje odrzucenie jak mur, o który się uderzają, ale ty spojrzałeś na nie jak na lustro, moment refleksji. Nie uciekłeś przed bólem, nie rozpraszałeś się bezsensownymi spotkaniami, ani nie topiłeś się w alkoholu czy hałasie. Usiadłeś z bólem, pozwoliłeś mu przemówić. I w tej ciszy nie słyszałeś świata ani jej, tylko samego siebie. Stoicy wierzyli, że każda trudność jest okazją. Seneka mówił, że trudności wzmacniają umysł tak, jak praca wzmacnia ciało. Ten smutek, ta zimna cisza, którą ci zostawiła, stała się twoim polem treningowym, akademią dla twojej duszy. Nie błagałeś o wyjaśnienie, stałeś się wyjaśnieniem. Nie prosiłeś o potwierdzenie, zdobyłeś je od wewnątrz. Zacząłeś pojawiać się inaczej, nie po to, by coś jej udowodnić, ale dlatego, że miałeś coś udowodnić samemu sobie. Stałeś się bardziej intencjonalny, przestałeś tracić czas na ludzi, którzy nigdy tak naprawdę nie byli dla ciebie. Skoncentrowałeś się, twoja obecność się pogłębiła i stopniowo zacząłeś się odbudowywać. Tym razem jako mężczyzna, którym zawsze powinieneś był być. I oto nadchodzi ta część, której się nie spodziewała. Myślała, że załamiesz się emocjonalnie, że upadniesz. Może myślała, że nadal będziesz żył w jej pamięci?
Ale wręcz przeciwnie, milczałeś. Nie z goryczy, ale z dyscypliny. Nie zniknąłeś, by zwrócić na siebie uwagę. Zniknąłeś, by uporządkować swoje życie. Teraz, jeśli spojrzy wstecz, zobaczy wersję ciebie, do której już nie ma dostępu. Nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że przezwyciężyłeś tę wersję siebie, która ją goniła. Stałeś się mężczyzną o spokojnej mocy, mężczyzną, który ceni pokój zamiast chaosu, cel zamiast dramatu. Ta przemiana nie musi być krzykliwa. Czuć ją w twojej energii, w twojej obecności, w sposobie, w jaki się zachowujesz. Numer 7. Skupiłeś się na swojej wewnętrznej cytadeli, zamiast szukać zewnętrznego potwierdzenia. Zamiast szukać potwierdzenia poprzez jej uwagę lub kogoś nowego. Zwróciłeś się do wnętrza, pracowałeś nad swoją mentalnością, nawykami, rutynami. Stoicy mówili o budowaniu wewnętrznej cytadeli, fortecy, której nikt nie może zachwiać, i właśnie tam się udałeś. Nie ukrywałeś się, odbudowałeś siebie. Kuszące jest szukanie zamknięcia lub ciągłe sprawdzanie, czy ona nadal zagląda do twoich relacji, czy nadal jej zależy, czy żałuje. Ale wiedziałeś głęboko w sobie, że nic z tego nie przyniesie spokoju. Zamiast tego zacząłeś zadawać sobie trudniejsze pytania. Kim jestem bez niej? Czego unikałem? Jakim mężczyzną chcę się stać? Te pytania nie są łatwe, ale są dokładnie tą ścieżką, którą wskazują stoicy. Spojrzeć do wnętrza, zmierzyć się z dyskomfortem i wybrać rozwój zamiast rozproszenia. Zacząłeś wstawać wcześniej. Nie dlatego, że ktoś cię obserwował, ale ponieważ dyscyplina stała się twoją nową formą szacunku dla samego siebie. Ćwiczyłeś nie po to, by ona to zauważyła, ale by przypomnieć sobie, że nadal kontrolujesz coś. Pisałeś swoje myśli, identyfikowałeś swoje wyzwalacze, zacząłeś więcej czytać, może odkryłeś na nowo dawne pasje, które zapomniałeś. Stopniowo zrozumiałeś, nie jestem zepsuty, tylko byłem nie na miejscu. I oto sedno. Kiedy przestajesz krążyć wokół obecności innej osoby i stajesz się centrum własnego świata, energia całkowicie się zmienia. Im więcej pokoju znajdujesz wewnętrznie, tym mniej ona ma nad tobą władzy. Jej cisza nie boli tak samo. Dystans staje się przestrzenią dla twojego rozwoju. Ta zmiana perspektywy jest początkiem prawdziwego procesu leczenia. Marek Aureliusz powiedział, że spokój przychodzi, gdy przestajemy przejmować się tym, co mówią, myślą lub robią inni.
Martwimy się tylko o to, co my sami robimy. To właśnie przeżyłeś. Przestałeś udawać, przestałeś gonić, przestałeś się tłumaczyć. Poszedłeś dalej w ciszy i w tej ciszy odkryłeś swoją własną siłę. Nie potrzebowałeś jej, by czuć się kompletnym. Powróciłeś do siebie i to wystarczyło. Numer 8. Nie śledziłeś każdego jej ruchu, żadnego sprawdzania każdej relacji na Instagramie, przeglądania osi czasu późno w nocy czy obserwowania fałszywych profili, by ją szpiegować. Pozwoliłeś jej odejść całkowicie. Nie na pół, nie z nogą w środku i nogą na zewnątrz. Nie udawałeś, że to tylko niewinna ciekawość. Wiedziałeś, że przyglądanie się jej życiu nie oznacza bycia luźnym. Dałeś jej prezent całkowitej odległości, nie z pobudek urazy czy goryczy, ale z szacunku do samego siebie. I nie daj się zwieść, taki rodzaj odpuszczania nie jest łatwy. Wymaga odwagi, by cicho przeciąć nić, by odejść bez zostawiania okruszków, które mogłyby ją przyciągnąć z powrotem. Jak powiedział Seneka, ten, kto jest odważny, jest wolny i ty wybrałeś wolność, prawdziwą wolność, nie tę iluzoryczną. Nie wyciszyłeś jej, ghosting, nie zablokowałeś z gniewem. Po prostu oddaliłeś się, odmawiając sobie obracania się wokół jej świata na zawsze. Większość mówi, że już poszła dalej, ale ich czyny mówią co innego. Patrzą, czekają, odświeżają stronę, są uwięzieni w emocjonalnej poczekalni, mając nadzieję na znak, post, wskazówkę. A nawet jeśli przekonują się, że to nieszkodliwe, tylko dokręcają stare rany. Ty wybrałeś stoicki sposób. Nie tylko fizycznie się odsunąłeś, ale też mentalnie, emocjonalnie i duchowo. Zrozumiałeś, co nauczał Epikur. Cierpimy nie z powodu zdarzeń w naszym życiu, ale przez nasze osądy o nich. Tak więc przestałeś nadawać znaczenia bezsensownym postom, próbując odczytywać ciszę lub szukać ukrytych znaczeń w cyfrowych międzywierszach. Powróciłeś do siebie, do swojego oddechu, do swojego życia, przestając pytać, co ona robi, a zaczynając pytać, w co ty się stajesz. Nie chodzi o bycie zimnym czy granie w gry, chodzi o dyscyplinę, stawianie swojego spokoju ponad dumę. Stoicy przypominają nam, skup się tylko na tym, co możesz kontrolować. Nie kontrolujesz, czy ona zamieści zdjęcie z kimś innym, czy wybierze coś, czy jak się prezentuje, ale ty kontrolujesz swoją reakcję. Kiedy decydujesz się nie patrzeć, wybierasz wolność, siłę, wybierasz siebie. Pomyśl, za każdym razem, gdy sprawdzasz jej profil i widzisz coś niespodziewanego, twój umysł zaczyna pracować, porównywać, wątpić. Opierając się tej pokusie, pozostajesz u władzy, stoicki, niewzruszony.
I ironia polega na tym, że ta cisza, ta niewidoczność rezonuje, podczas gdy inni pozostawiają oczywiste ślady, twoja nieobecność staje się niemożliwa do zignorowania. Nie zniknąłeś, by sprawić, by jej brak ciebie odczuwała. Przestałeś potrzebować jej uwagi, by potwierdzić swoją wartość. I to zmienia całą dynamikę. Zaczyna zastanawiać się nie nad tym, co ty robisz, ale kim się stajesz. Ta cicha siła jest rzadka i w sposób nieoczekiwany staje się atrakcyjna. Numer 9. Stałeś się mężczyzną, na którego ona nie była gotowa. Nie stałeś się zgorzkniały, stałeś się lepszy. Nie pozwoliłeś, by ból cię zdefiniował, ani by odrzucenie wypaczyło twoją miłość własną. Zamiast tego ewoluowałeś. Nie wstałeś, by coś jej udowodnić lub pokazać światu, co on stracił. Wzniosłeś się, ponieważ twoja podróż wymagała od ciebie więcej, bo życie szeptało, że w tobie jest więcej, a ty to usłyszałeś. Nie siedziałeś, rozpamiętując przeszłość jak zepsuty krążek, czekając na przeprosiny lub wyjaśnienie, które nigdy nie nadejdzie. Zamiast tego zwróciłeś się do wnętrza. Odnalazłeś siebie w ciszy. Zmierzyłeś się z częściami siebie, które kiedyś bały się być same i wybrałeś inną drogę. Drogę stawania się. Podniosłeś swoje standardy, nie tylko w kwestii tego, kogo wpuszczasz do serca, ale także w sposobie, w jaki poruszasz się po świecie. Przestałeś akceptować półśrodki, letnie intencje i powierzchowne gesty. Zamiast tłumaczyć swoją wartość tym, którzy chcieli ją źle zinterpretować, skanalizowałeś swoją energię na to, co naprawdę nadaje sens twojemu życiu, na to, co cię rozpala, gdy nikt nie patrzy. Wróciłeś na siłownię nie tylko po to, by wzmocnić ciało, ale by wzmocnić umysł. Zbudowałeś dyscyplinę, nie by być podziwianym, ale by mieć wewnętrzny spokój, by mieć pewność, która choć cicha, jest niezachwiana. Marek Aureliusz powiedział: nie trać więcej czasu, dyskutując o tym, jakim powinien być dobry człowiek. Bądź nim. Przestałeś szukać braw, a zacząłeś dążyć do cnoty. Zakorzeniłeś się w swoich wartościach. Twoje czyny stały się cichsze, ale głębsze. Nie dla pokazania, lecz z istotą. Przestałeś gonić za ludźmi, którzy sprawiali, że kwestionowałeś swoją wartość, a zamiast tego zacząłeś szukać mężczyzny, którym powinieneś się stać. Dzięki tej cichej determinacji przemieniłeś się w osobę, która nie pragnie już uwagi, ale wymusza szacunek. Mężczyznę, który nie zadowala się powierzchownymi iskrami, ale domaga się głębokiej, duchowej więzi, prawdy zamiast dramatu, autentyczności zamiast pokus. I być może pewnego dnia ona spojrzy wstecz i przypomni sobie nie mężczyznę, który cię kochał, ale tego, w kim się stałeś po niej. Numer 10. Odpuściłeś, bo pokochałeś samego siebie bardziej. W istocie tego wszystkiego odpuściłeś nie po to, by ją ukarać, ani nauczyć jej lekcji, lecz dlatego, że w końcu wybrałeś siebie. Wybrałeś swój spokój, swoją klarowność umysłu, swoją miłość własną. I być może po raz pierwszy od bardzo dawna zdałeś sobie sprawę, że trzymanie się czegoś kosztowało więcej niż jego odpuszczenie. Nie chodziło o ego, o coś do udowodnienia. Chodziło o przyznanie, że twoja dusza była zmęczona wzlotami i upadkami, pytaniem, gdzie się znajduje, prowadzeniem cichych walk w twoim umyśle, podczas gdy udawałeś, że wszystko jest w porządku. Prawdziwy stoik nie musi być zimny, by pójść dalej, nie musi wyprowadzać ataków ani szukać zemsty. Po prostu się oddala, zastanawia się i pyta, czy to nadal odpowiada temu, kim się staje? I jeśli odpowiedź brzmi nie, odpuszcza. Nie z goryczy, ale z jasnością. Wyobraź sobie, że stoisz na skraju burzy. Możesz wciąż wchodzić w chaos, próbując go uspokoić swoją obecnością, lub możesz się odsunąć i podążać ku ciszy, której tak bardzo pragniesz. Odpuścić to wybrać spokój. Był czas, gdy być może oczekiwałeś, że ona zmieni zdanie, że wybierze ciebie, że pojawi się inaczej. Ale teraz rozumiesz, że miłość nigdy nie powinna przypominać pogoń. Przestałeś gonić kogoś, kto wciąż się oddalał. Wybrałeś drogę szacunku do samego siebie. Drogę, która nie potrzebuje ogłoszeń, tylko czynów, cichych, spokojnych, zdecydowanych. Kiedy mężczyzna naprawdę zaczyna kochać siebie, nie przywiązuje się do osób, które go mylą. Nie błaga o wyjaśnienia, lecz staje się samym wyjaśnieniem. I w tej pewności siebie, tej stabilności, on przestaje być tym, który czeka, a staje się tym, który przewodzi, najpierw sobie, a potem wszystkiemu innemu. I właśnie wtedy staje się niepowstrzymany. Nie dlatego, że jest wyższy, zimniejszy czy bardziej zdystansowany, ale dlatego, że w końcu jest zgodny, ugruntowany, niezachwiany. I ironicznie, to w tej ciszy, w tej sile, ona najbardziej odczuje twoją nieobecność. Nie dlatego, że chciałeś ją zranić, ale dlatego, że w końcu przestałeś się ranić. Jeśli spojrzy wstecz, zobaczy wersję ciebie, do której już nie ma dostępu. Nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że przezwyciężyłeś tę wersję, która ją goniła. Stałeś się mężczyzną, na którego ona nie była gotowa.
Nie stałeś się zgorzkniały, stałeś się lepszy. Ta wiadomość pokazuje, że nie pozwoliłeś, by ból cię definiował. Pozwoliłeś mu cię przemienić, doskonaląc ciebie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że coś w tej wiadomości głęboko cię poruszyło. Może już przeszedłeś przez ten ból lub przechodzisz go teraz. Ale to, co naprawdę się liczy, to to, co z nim zrobisz. Zastanów się nad swoim własnym rozwojem, nad swoją ciszą, nad swoją siłą. I jeśli masz ochotę, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach lub po prostu napisz: wybrałem spokój zamiast chaosu. Stwórzmy przestrzeń, w której rozwój, a nie uraza, prowadzi drogę. Do zobaczenia jutro.